Siema, z tej strony Maciek i dziś jest ze mną.
Znowu Włodar!
I znów Mati.
Dzisiaj to będzie trzeci lub...
Dzisiaj znów wam nagrywamy stunty z Sanchezem.
I, i będzie trzecie, to będzie odcinek trzeci lub y, czwarty.
Tylko teraz z Sanchezem. Trzeci.
No trzeci. No ale tamty.
I mamy zarąbiaszczy kask.
Mamy zarąbisty kask i jedziemy na stunty. Robimy co dwa stunty.
Yy, raz ma...
Jak coś to sorry, że tak gadam, bo jem sobie czekoladę.
Przepraszamy za Bartka yy, wcześniejsze krzyczenie.
Bo to był jego pierwszy odcinek.
No.
A teraz jest drugi.
No już jeden stunt, backflip przy okazji.
Ale zamul.
Ech, Malaga. No i na daszyk. I teraz Mati.
Tak to się robi, babcie.
Musiał dowalić suchara. To się nie będzie liczyć, please.
Babcia to mieli cię nazwać.
Okej, jak widzicie, wskoczyłem na budynek. Lub nie widzicie. X D, X D.
Bo mrugnęliście.
To nie mrugajcie.
<laughs>
Kupcie sobie zatyczki na oczy.
Starajcie się nie mrugać przez cały odcinek.
Ej, Mati, a pokaż tam ciekawostkę. Tam samolot w ogóle się rozbił. No to jest trochę dziwne, bo to z takiej misji było, a my jeszcze nie robiliśmy tej misji. Mati, idź po motor.
No zaraz.
Jezu.
A jak cię motor zniknie, będziesz sobie szukał.
Okej, no. Widzicie, Mati się nas nie słucha. A on powinien się nas słuchać. Co tutaj ten gość robi?
Motor jest.
Na glebę i cały wybuch.
Nagrywamy y, trze- drugi i trzeci odcinek na P S cztery z Bartkiem, bo Kacpra nie ma.
Bo Kacper wyjechał. Znaczy nie wiadomo.
Pojechał.
Idź po ten motor, Jezu Mati.
No dobra, już idę.
Jak ten odcinek ma być krótki, to weź.
Param, param.
Spider-Man.
I dwie minuty.
Mati, to rób te dwa stunty.
O, hangaru ostów.
O, zrób te kamienie.
No, o te kamienie. Widzowie!
Mamusiu, ja kaszlę.
Widzowie, piszcie y, w następnym odcinku, gdzie mamy zrobić stunty i czym.
Au.
To...
Jakim motorem? No bo gdzie to ustalimy, ale nie tym Franklinem motorem, prosimy was, no bo on ledwo podnosi koło tylko na starcie, jak się, y, jak dobrze wystartujemy, jak wystartujemy, to on wtedy dopiero podnosi oponę.
Lub din... Ej, jeszcze Dinka Tust!
Dinko...
Jeszcze Dinką Tust na mnie wysyłajcie, bo to jest beznadziejne.
No.
Poczekaj.
Nie, Dinka. Y...
Dinka Double T.
O, to jest dobre.
Co, Dinka Double T?
No.
Nie.
To się nie liczyło. To słabe było.
Okej. Gówniane wręcz. Tak jak w poprzednim odcinku. O, tu był Hogaty i się bawił czołgiem.
Czołgaty X D.
<laughs> Jo, czołgaty.
Pozdro Hogaty! Juuu!
Pozdro.
Jeszcze Willy Extreme!
Lachu!
Wibe!
Jacob!
Kamyk!
I pozdrawiamy kanał Bart... Włodar Gra.
Barty W!
Backflip!
Włodar Gra.
Teraz Mati.
No, tylko mogę z- zrobić coś takiego?
Nie, znów tu!
Masz, Mati.
O Boże.
Lubisz robić graffiti na ścianach. Tyle ci powiem.
X D.
<laughs> Ładne graffiti.
O.
To Jezu. To było...
Pip! <laughs> Kto wszedł?
Pip! Ja puszczę muzykę w tle.
Moje... Moje...
Nie, bo nas YouTube... Mati, włącz muzykę, bo nas YouTube zabiją.
No to ja włączę.
Odpytę. Nie to. To.
Albo włącz.
Okej.
Weź lab. Lab. Po lewej stronie.
No. Lab.
Ludzie, ja słucham, szukam y, tego.
Nie, nie puszczaj. Bo nas...
Jakiejś muzyki.
Nie, bo nas YouTube zabiją.
No dobra. Albo...
Trzy backflipy w jednym odcinku. Ym, dziesięć łapek w górę.
Za to.
Albo nie. W tym odcinku macie wbić piętnaście łapek w górę.
U, w dupę. Nie dobiją tego.
Mati!
Nie dobiją tego.
U Blowka to on prosił o sto tysięcy, no i wbili mu sto trzydzieści ileś.
No.
Wiem, oglądałem.
Ale to sławni youtuberzy, a my nie jesteśmy sławni.
No i co z tego?
Ale wierzymy, że nasi widzowie da dadzą radę.
Mati? Mati? Wyjdziesz mi z tego, bo nie umiem wyjść.
A ja nie mogę teraz, nagrywam.
Teraz Włodar.
Teraz Bartek robi stunty, czyli ja.
Tak?
No, dobrze.
W, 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 Włodar, Włodar, Włodar.
Wow! Udało mi się ten, ten taki skok.
Ten cheatowany?
No.
A.
Ale jak coś, to my nie jesteśmy cheaterami.
No może.
Ci, ci, cheaterzy to są ciatuchy.
Nie jesteśmy cheaterami. I brawo, dedłeś. Teraz popełniłeś zgonę.
Na razie, tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Nara!